Dzień dobry, kochani. Zacznijmy ten piękny dzień razem. 10 minut, które przygotowałam dla Was, obudzi Wasze ciało i da Wam dobry zastrzyk energii na cały dzień. Zaczynamy. Ya4yoga. Połóż się na macie i chwyć kolana. Oddychaj. Kolanami rysuj niewielkie koła na suficie, tak by rozmasować dół kręgosłupa. Najpierw w jedną, potem w drugą stronę. Teraz przyciągnij prawe kolano do klatki piersiowej i wyprostuj lewą nogę. Z kolejnym wydechem wyciągnij prawą nogę w górę. Jeżeli to możliwe, chwyć się pod kolanem. Stopa point, flex, point, flex, point, flex, point, flex, point, flex i ugnij prawą nogę, przyciągnij kolano do klatki piersiowej i zmień strony. Przyciągnij dwie nogi, po czym wyprostuj prawą, lewą przyciągnij do klatki piersiowej i z kolejnym wydechem wyprostuj lewą nogę w górę. Oddychaj. Point, flex, point, flex, point, flex, point, flex, point, flex i ugnij lewą nogę, przyciągnij kolano do mostka, po czym przyciągnij oba kolana do klatki piersiowej. Głęboki wdech, a na wydechu obie nogi w górę. Wdech ugnij, wydech prostuj. Wdech ugnij, wydech prostuj. Ugnij, prostuj, ugnij, prostuj. Następnie ugnij kolana, zbliż je do klatki piersiowej i przeturlaj się w przód i w tył. I w przód i w tył. I w przód i przejdź do nawasany, pozycji okrętu.
Trzymaj mocny brzuch, by utrzymać pozycję. Możesz przenieść lewą rękę i prawą rękę do przodu lub trzymać się pod kolanami. Oddychaj. I możesz zostać tutaj lub wyprostuj nogi. Ugnij, wyprostuj, ugnij, wyprostuj, ugnij, wyprostuj, ugnij, wyprostuj, ugnij i wróć do leżenia. Stopy na macie, kolana na szerokość bioder. Z kolejnym wdechem krąg po kręgu, miednica w górę. Z wydechem krąg po kręgu w dół. Wdech, krąg po kręgu, miednica w górę. Wydech, krąg po kręgu w dół. Góra, głęboki wdech, otwórz klatkę piersiową. Wydech, dół. Jeszcze raz. Pośladki w górę i pompuj. Na 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Z wydechem krąg po kręgu w dół. Przyciągnij kolana do mostka i przeturlaj się do przodu i do tyłu. I do przodu, do tyłu i znajdź nawasanę, pozycję okrętu. Silny brzuch, silne plecy. Teraz połącz dłonie, wyciągnij palce wskazujące i przekładaj je raz na jedną, raz na drugą stronę. Hop i hop. I na jedną, i na drugą. Jeszcze 4, 3, 2 i 1. Rozpleć dłonie. Jeszcze jeden głęboki wdech tutaj i rozluźnij pozycję. Przed nami Dandasana. Stopy razem, flex, otwórz klatkę piersiową, długa szyja. Ustaw dłonie tuż za biodrami. Wydech, unieś miednicę i odchyl głowę do tyłu. Nogi proste. Z każdym wydechem pozwalaj pośladkom unieść się jeszcze wyżej. Ostatni wydech maksimum i wróć na matę. Usiądź w siadzie skrzyżnym. Połącz palce, odwróć dłonie do sufitu i wyciągnij cały kręgosłup. Czuj, jak z każdym wdechem Twoje ciało zyskuje nową przestrzeń. Rozluźnij pozycję i znajdź swoją deskę. Nadgarstki pod ramionami. Podciągnij brzuch, pępek do kręgosłupa. Wydech, pies z głową w dół.
Następnie przejdź dłońmi do stóp. Luźna uttanasana. Puść zupełnie głowę. Wdech, ugnij kolana, wydech, prostuj. Wdech, ugnij głęboko. Wydech, prostuj. Wdech, ugnij. Wydech, prostuj maksymalnie. Wdech, ugnij i krąg po kręgu powolutku w górę. Głowa ostatnia. Skręć ramiona do tyłu. Przechodzimy do rozciągania boków ciała. Połącz stopy i z wdechem wyciągnij ręce do góry. Wydech, zakorzeń pozycję. Wdech, wyciągnij, wydech, bok. Wdech tutaj, wydech, powrót. Wdech, wyciągnij góra. Wydech, drugi bok. Wdech tutaj i z wydechem powrót. Wdech góra, wydech przód. Wdech tutaj, wydech powrót. Wdech, wyciągnij się ostatecznie i rozluźnij ręce. Z wdechem połącz ręce ponownie w górze i z wydechem krąg po kręgu w dół. Znajdź swojego psa z głową w dół, stopy na szerokość bioder. Poprzechodź z nogi na nogę, tak by dotrzeć do napięć ukrytych w tyłach nóg, w pośladkach. Teraz ustabilizuj swojego psa i rozluźnij głowę. Odpychaj się od rąk. Z kolejnym wydechem prawa stopa do przodu między dłonie. Upewnij się, że prawe kolano nie przekracza linii kostki. Przenieś ręce w górę, high lunge. Wdech tutaj, wydech, ugnij łokcie. Wdech góra, wydech ugnij. Wdech góra, wydech ugnij. Ostatni wdech góra i z wydechem przenieś dłonie przy stopie, znajdź swoją deskę, wdech tutaj, wydech pies z głową w dół. Luźna głowa. Teraz przenieś lewą stopę do przodu między dłonie. Kolano nie przekracza linii kostki. Gdy czujesz się stabilnie, ręce w górę. High lunge.
Wdech tutaj. Wydech, ugnij łokcie. Wdech góra, wydech dół. Wdech góra, wydech dół. Jeszcze raz góra i na wydechu odstaw dłonie na matę. Znajdź swoją deskę. Wdech tutaj, wydech pies z głową w dół. Odepchnij się od rąk, rozluźnij kark i ostatecznie zbliż pięty do maty. A teraz ugnij kolana i usiądź w siadzie skrzyżnym. By mieć pewność, że Twój kręgosłup jest prosty, możesz usiąść na podwyższeniu, klocku lub książce, cokolwiek masz pod ręką. Wdech, wyciągnij lewą rękę w górę, z wydechem chwyć za prawe kolano. Skręt. Oddychaj. Wdech, wyciągaj kręgosłup, wydech, pogłęb skręt. I wróć do centrum. Wdech, wyciągnij prawą rękę, z wydechem odłóż ją na lewe kolano. Skręt. Wdech, wyciągaj kręgosłup, wydech, pogłęb skręt. I wróć do centrum. Z wdechem wyciągnij obie dłonie w górę. Wydech Samastiti. Dziękuję, że dzieliłeś tę praktykę ze mną. Namaste. Ya4yoga.